A także o pytanie o nasze nadzieje, marzenia i realne szanse na medale.
Nawet nosa nie wytknie.
Moimi i Państwa gośćmi będą Andrzej Supron, medalista olimpijski, Jacek Szała również nasz olimpijczyk i Przemysław Rańczyk, dziennikarz Gazety Wyborczej.
Przestań ruszać. Aha.
Dzisiaj w Polsacie. O szesnastej piętnaście magazyn reporterów Interwencja. O szesnastej czterdzieści pięć Dlaczego ja? Dobrze prosperujący bar nagle przynosi straty. Kto się za tym kryje? O siedemnastej czterdzieści pięć Trudne sprawy. Tomasz dowiaduje się, że ojcem jego dzieci jest inny mężczyzna. Jean-Claude Van Damme. Maksimum ryzyka.
Nic się nie ruszy.
Dzisiaj o dwudziestej piątej.
Chcę, że czekasz, aż mu się to znudzi.
Za piętnaście minut muszę być na lotnisku.
Mhm.
Dostaniesz sto dolarów.
Znudziło się i położył kotlet.
Jeśli zdążę. Za film klasyk.
Ogon bez ruchu, a nie.
Przygotuj się na ostrą jazdę bez trzymanki. Najszybsza komedia tego lata. New York Taxi. Jutro o dwudziestej trzydzieści pięć.